Czytanie z Księgi Przysłów. Serce króla, kanały wody w ręku Pana, zwraca je tam, dokąd sam zechce. Każdego droga jest prawa w jego oczach, lecz Pan osądza serca. Przestrzeganie prawa i sprawiedliwości lepsze jest dla Pana niż krwawe ofiary. Wyniosłe oczy i harde serce, ta lampa występnych jest grzechem. Zamiary pracowitego prowadzą do zysku, a wszystkich śpieszących się do straty. Nabywanie skarbów językiem kłamliwym to słabnący oddech szukających śmierci. Dusza występnego pragnie zła, bliźni w oczach jego nie znajduje łaski. Gdy karzą szydercę, mądrzeje naiwny. Gdy pouczają mądrego, on wiedzy nabywa. Sprawiedliwy ma wgląd w dom bezbożnego, sprowadza zło na bezbożnych. Kto uszy zatyka na krzyk ubogiego, sam będzie wołał, lecz nie otrzyma odpowiedzi. Oto Słowo Boże.
Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Błogosławieni, których droga nieskalana, którzy postępują zgodnie z prawem Pańskim. Pozwól mi zrozumieć drogę Twoich przykazań, abym rozważał Twe cuda. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Wybrałem drogę prawdy, pragnąc Twych wyroków. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań, bo radość mi przynoszą, a prawa Twego zawsze strzec będę po wieki wieków. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań.
Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu, twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z tobą. Lecz on im odpowiedział, moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Człowiek, który od Boga dostał dar wolności, ma świadomość, że to, ta wolność tak naprawdę jest jakąś wielką wartością, że gdy jesteśmy wolni, to czujemy, że coś znaczymy. Ale niestety źle często człowiek rozumie wolność, bo chciałby robić to, co mu się podoba, na co ma ochotę, nie wiedząc, kiedy wchodzi w przestrzeń niewoli. Jeśli ochota na lenistwo, na przyjemności, na jedzenie, na, na cokolwiek, na używki jest tak wielka, że wola się temu ciągle poddaje, to już jest niewola. Pan Bóg nas wzywa do wolności, abyśmy byli zdolni też kochać, bo miłość jest aktem woli. Byśmy, nawet gdy to jest trudne, wybierali, dokonywali wyboru po rozważeniu w sercu swoim, co jest dobre, co złe, czego chcemy. Nie płynęli na fali pragnień i pożądań, ale czynili świadomie dobro. Bo Bóg jest tym, który świadomie czyni dobro. Krzyż Jezusa nam to pokazuje. Jak sam ten krzyż przyjmuję. Nikt mi życia nie odbiera, ja to życie oddaję w ofierze, Jezus mówi. Choć strasznie boli, ale oddaję je w ofierze sam. Dopiero wtedy jest miłość prawdziwa, gdy człowiek jest zdolny wolą wybrać dobro, które bardzo dużo kosztuje.
I Pan Bóg nas do tego zaprasza, byśmy byli z Nim w dialogu, by odkrywać sobie tę zdolność miłowania, wiedząc, że po grzechu pierworodnym, który w zasadzie był owocem pychy, człowiek chciał być ważny, nie chciał słuchać nikogo i tak naprawdę uległ podszeptom złego i posłuchał go. I od tej pory ciągle ma problem, bo słucha swoich różnych namiętności i złych pragnień. To Bóg nas chce do tej zdolności, do tej miłości uzdolnić, mówiąc, byśmy wybierali. Gdy człowiek stanie w takiej postawie, jak śpiewaliśmy w psalmie, Ty mnie prowadź ścieżką swoich przykazań, to Ty mi wyznacz drogę, to Ty mi powiedz, co mam czynić. To, to się zaczyna decyzja w człowieku, to się zaczyna wybór. Ludzie mówią różne rzeczy, świat mi proponuje to i tamto, ale ja chcę Ciebie słuchać. Ja chcę wypełnić Twoje prawo. Starotestamentalny tekst Księgi Przysłów o tym też mówi, że przestrzeganie sprawiedliwości, przestrzeganie prawa jest Bogu milsze, jest lepsze dla Boga jako ofiara niż nasze nawet krwawe ofiary. Wtedy składano zwierzęta na ofiarę. Dziś człowiek też coś tam na chwałę Bożą czyni, ale najbardziej Bogu jest miłe to, gdy my pozwalamy się Mu prowadzić, bo wszystko, co z Jego ust wychodzi, każde Jego słowo jest miłością. Bóg nas nie krzywdzi. Dając nam przykazania, nie chce nas udręczyć, ale chce, byśmy się wyrwali z niewoli naszych namiętności i pragnień i zaczęli kochać, byśmy byli do Niego podobni przez zdolność miłowania. I to jest to, o czym Jezus mówi, gdy matka i bracia chcą się z Nim widzieć. Ona jest pierwszą z tych, których pochwalił. Ona jest najpiękniejszą z tych, którzy słuchają słowa i wypełniają je. Gdy do niej anioł przyszedł, przerastało to ludzkie wyobrażenia, co jej Bóg powiedział, że pocznie w sobie dziecko. Jak to się stanie? Ale gdy powiedział anioł, że to Bóg sprawi, ona posłuchała tego słowa i zgodziła się, jestem służebnica, ja będę wypełniać wszystko, co mi Pan powie. Niech mi się stanie według Twego słowa. I całe życie tak szła. I tak jest do dziś. I dlatego ją tu czcimy, patrząc jak pod krzyżem, gdy odchodzą mocni, ona jest wierna, nie dyskutuje z Bogiem, tylko choć po ludzku to jest głupie i nie ma sensu, to po Bożemu to jest zbawienie. To o to chodzi, by świadomie słuchać Słowa Bożego i zgodzić się, że Bóg będzie prowadził. Są całe rzesze ludzi ochrzczonych, którzy mówią, że są katolikami, chrześcijanami, którzy poza tym, że są ochrzczeni i tam czasem coś wyśpiewają czy powiedzą, to nie pozwalają się Bogu prowadzić, nie żyją według przykazań. Te wszystkie ozdoby pobożne naszych gestów i słów niewiele znaczą wtedy, gdy moja wola idzie w drugą stronę.
Swoją biedą, gdy nie potrafię być wierny, muszę do Niego przychodzić i prosić, pomóż, ja chcę żyć tak, jak Ty powiedziałeś. Ja nie chcę kochać, jak mi się to wydaje, po swojemu. Świat pożądanie nazywa miłością, seks nazywa miłością, ktoś inny nazwie egoizm miłością, rób tak, by ci było dobrze. No nie da się z takim człowiekiem żyć, gdy on sam dla siebie jest najważniejszy, gdy jego musi być zawsze pierwsze, jego na pierwszym miejscu, jego najważniejsze. To jest taka tyrania, która boli strasznie wokół, ale świat nam takie propozycje funduje. Bóg mówi, daj życie, bądź dla kogoś, posłuchaj. Dopiero wtedy, gdy zaczynamy słuchać Słowa Bożego, to zaczynamy jakby rozumieć, że, że to jest dla nas dar, to jest recepta na to, jak być lepszym, jak spróbować kochać. I dopiero z tego rodzi się zdolność słuchania też człowieka. Ta mądrość Starego Testamentu znów mówi, kto zatyka uszy na krzyk ubogiego, sam będzie wołał, lecz nie otrzyma odpowiedzi. Dopiero wtedy, gdy my patrzymy, jak Bóg nas umiłował, że ja ciągle ugnojony grzechem przychodzę, On mówi, wstań, kocham Cię jeszcze raz, jeszcze raz, spróbuj, jeszcze raz. Wtedy nie, nie zdepczemy człowieka, który też jest brudny, ale będziemy chcieli na wzór Boga kochać. Będziemy chcieli być dla innych jak On. To jest strasznie trudne, ale możliwe. Jezus nam to pokazał, gdy na krzyżu życie oddał, gdy się łamie w Eucharystii, sobą karmi. I Maryja, którą pochwalił, a wydawałoby się, że jakby był obojętny. Matka przyszła, on nie wychodzi, tylko mówi, że ci, którzy słuchają słowa, są jego matką i braćmi. No właśnie ona jest pierwszą, która słuchała słowa. Warto w nią się wpatrywać i warto próbować iść po tych śladach. Świat się z tego śmieje, bo świat nie widzi perspektywy wieczności. Świat kończy wszystko zasypaniem w ziemi, spaleniem w piecu, zasypaniem prochu, ale my wiemy, że to nie koniec, że życie idzie dalej. I warto o to się zatroszczyć, warto zawalczyć o to, by żyć na wieki, by się nie najeść chwilą teraz, ale by tak żyć, aby korzystać z pokarmu na życie wieczne, by próbować kochać. Panie, daj nam tak się w Ciebie wpatrzeć, by pragnąć Twojego słowa, abyś Ty do nas mówił, by to słowo się gdzieś zaczepiało w naszym sercu. Bym chciał Cię słuchać, chociaż to niepopularne, chociaż to świat powie, że głupie i staroświeckie. Bym zrozumiał, że Ty masz życie, bym dokonał takiego wyboru, bym Cię wreszcie pokochał, bym Ci uwierzył. Daj mi taką łaskę, o to Cię proszę. A wtedy też dla innych będę światłem i nie wyprowadzę ich na manowce i nie pokrzywdzę i nie poranię. Daj mi łaskę słuchania słowa i życia według niego. Amen. Bóg nam słowem wskazuje drogę.